Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście TheMisterAce i witam was w podsumowaniu piątego dnia ekspienia naszego konta, ale w szóstym odcinku, słuchajcie, jesteśmy w Deskogrodzie. Nasza strona to 8 z 13 i tutaj w zasadzie już takie są bardziej zaawansowane misje. Tym razem zostało nam zlikwiduj mimika w udanej misji na obszarze 34+. Czemu ta misja jest ważna? Ano dlatego, że jest to też część wyzwań. A za wyzwania tutaj macie toksyczne skarby, etap pierwszy. Zlikwiduj dwa mimiki w udanych misjach. Macie fałdolce za mimiki, także myślę, że warto wiedzieć, co to są te mimiki. A wy piszecie mi, żebym tyle nie gadał na początku odcinka, więc lecimy do misji. Ale jeszcze zanim to pokażę wam tylko na szybko tutaj przedmioty tygodnia, bo się to zmieniło dzisiaj w nocy. Także słuchajcie, kosiarz pustaków Sara. Tutaj schemat bazyliszka. No tak bez szału, bez szału bym powiedział. Dwóch ocaleńców epickich kupiłem. Kupiłem sobie tych dwóch ocaleńców epickich. Żebyście nie byli zdziwieni od razu, że nie ma garłacza w sklepie. Słuchajcie, garłacz w sklepie jest, tak jak mówiłem, na społecznościach jest zdjęcie 23.05. I to będzie dopiero, a nie już w sklepach tygodnia. To się pojawi w przedmiotach okolicznościowych w tym miejscu. Także proszę się tam nie stresować, nie denerwować, że się garłacz nie pojawił. Kupiłem szatkownicę. Kupiłem ją specjalnie do hybrydy, jednakże póki co jeszcze nie jest ulepszona na tyle. Ja ją wam pokażę tutaj może. Na takich perkach tak średnio sobie daję radę. Jeszcze tutaj muszę zwiększyć jej poziom. Może nawet teraz to zrobię. I dzięki temu, patrzcie, osiąga 20 poziom i ten perk się odblokuje, nie? I teraz w tym momencie ten perk działa dopiero. Okej. Niemniej jednak jest troszkę jeszcze za słaba na tę misję, mam wrażenie, słuchajcie. 29 mocy. No i co? Ja nie będę tutaj przedłużał. Przejdźmy sobie. Aha. Jeszcze takie pytanie, bo mi ludzie piszą, że Ace'u, możesz mieć więcej mocy. Wiem, że mogę mieć więcej mocy, na przykład kupując ulepszlamę, no nie?
Też się czujecie tacy przezroczyści?
Tylko że ta ulepszlama kosztuje 50 fałdolcy, a ich mam 2,5 tysiąca w chwili obecnej dla was i te fałdolce lecą do was, dlatego nie chciałem wydawać fałdolców, żeby ukończyć challenge.
Będę miał różne takie supermoce. No co, byłem głodny.
No, w chwili obecnej widzę, że ta ulepszlama by się ulepszyła, dostałbym dwóch legendarnych ocaleńców i jednego epika, także fajna dosyć lamka, ale kiedyś nie było tak, kiedyś nie było rentgena, kiedyś kupowaliście ulepszlamkę za 50 fałdolców i trzymaliście tak, ulepszy się, nie ulepszy, teraz widzicie, że się ulepszy, więc jest trochę łatwiej, dużo łatwiej jest w zasadzie.
Popatrz w lampę, a lama popatrzy w ciebie.
Ja już sobie przejdę na misję, już sobie wybrałem, 29,5 mocy mam tutaj. I słuchajcie, te misje, które już wczoraj na streamku były jeszcze zablokowane, po ulepszeniu ocaleńców się odblokowały, także już teraz mogę te misje sobie na spokojnie grać. Wcześniej miałem za mało mocy.
Już sobie wybrałem misję na dzisiejszy odcinek. Jest to misja Zlikwiduj i zbierz. Jeszcze tutaj chciałem tylko pokazać, że tutaj jest prywatność gry, słuchajcie. Jeśli wam nie dobiera ludzi, prawdopodobnie macie kliknięte prywatna. Wtedy po prostu, jeśli nie macie w tym momencie ekipy, zanim wystartujecie misję, no to po prostu tej ekipy nie będziecie mieć. Jeśli chcecie grać z randomami, bo zawsze jest dobrze grać z randomami, trochę pomogą, trochę postrzelają, klikacie sobie publiczne i dobierze was do ludzi. Znajomi to wiadomo, dla znajomych waszych będą mogli dołączyć po prostu. Ja polecam grać na publicznej, zawsze jest lepiej grać z kimś niż samemu. Wybrałem tą misję, bo są fajne nagrody, mamy 2 razy PD ocaleńca, to są właśnie te takie żółte znaczniki, talony przygodowe i rzadki profit plus, co jeszcze na tej mocy jest rarytasem, więc myślę, że możemy zacząć. Ja już sobie ustawiłem na publiczną, żeby mi dodało ludzi i zaczynamy. Mam nadzieję, puszczę znów ten filmik w trybie premiery. Mam nadzieję, że serwery YouTube'a nie spalą się tak jak ostatnio na premierze, bo tak zacinało nam wtedy tą premierę, że ludzie powychodzili, watch time się zepsuł na filmiku, zasięgi straciły, także no lipa wyszła totalna, nie wiem czemu tak się stało. Nagranie już później było ok, plus odcinek jako tako działa normalnie, że po prostu tak jakby serwery nie wyrobiły na tą premierę. Akurat sam jestem, tak czy inaczej, na tej misji Zlikwiduj i zbierz. Misja nam się ładuje, więc jest czas na podziękowania. Chciałem podziękować paru osobom. Po pierwsze Patker. Patker ulepszył najpierw wspierającego na platynowego, a następnie na diament. Także witam trzeciego aktywnego diamenta w chwili obecnej u mnie na kanale. Dodatkowo został mistrzem, królem super chatu ostatniego streama, także dziękujemy Patker23 za mega wsparcie. Druga osoba, którą i trzecia, którą chciałbym wyróżnić, jest to Bartek oraz Panda. No tutaj już znane wam niki, tak samo w sumie jak Patker w sumie. Także słuchajcie, dziękuję wam za mega donaty, które wysyłacie na live'ach. I trzecią osobą jest Zewonek. Jest to pierwsza osoba, ja wczoraj powiedziałem, że możecie dołączać do Discorda, który jest w opisie tego filmu. I po prostu jeśli kupujecie coś z kodem TheMisterAce w sklepie, no to zróbcie temu zrzut ekranu, podeślijcie na Discorda, możecie wysłać to na mail mój biznesowy, a ja część tych osób po prostu wybiorę i wsadzę do odcinka, także Zewonek, zapoczątkowałeś coś nowego, dziękuję bardzo. Pamiętajcie, kod TheMisterAce w sklepie bardzo mnie wspiera, także dziękuję wszystkim. Ja sobie zbieram drewno z racji tego, że pewnie nie uwierzycie, <laughs> ale brakuje mi drewna na deskogrodzie. Dziwne akurat. Deskogród się raczej kojarzy mi z drewnem.
No niemniej jednak musimy trochę tych drzewek pościnać. A czemuż to? Ano temuż to, że jest jeden problem. Ale już się prawie rozwiązał, jeszcze troszkę może. Hopsa, hopsa, okej. <laughs> Żeby zrobić ammo, patrzcie, ile drewna leci, nie?
Mamy szansę uderzyć w nadciągającą hordę.
A akurat jeśli strzelam z tego z widma z tłumikiem, to całkiem szybko to ammo schodzi.
Przygotuj się do walki. Mamy 10 minut, żeby załatwić tyle pustaków, ile się da. Jeżeli rozwalisz ich wystarczająco dużo, wygramy. A jeśli nie, no to nie. Nie zapomnij zbierać próbek pustaków i wiernych potworów.
Standardowo statystyki, omówienie później konta i tak dalej będzie pod koniec tej misji, jak coś, także myślę, że warto zostać dzisiaj, omówię trochę ocaleńców, których mam, plus poulepszamy sobie trochę, bo kupiłem przed chwilą w sklepie tych fioletowych, epickich.
Uderz mocno, uderz szybko, czas zasiać strach w sercu hordy. Pamiętaj, zbliża się burza, więc miej oko na mapę.
Jeszcze troszkę tego drewna.
Nasze cele zostały zaktualizowane. Potwory włóczą się dosłownie wszędzie, ale skup się na obozach.
Pobierz próbki, zlikwiduj wrogów i zniszcz dwa obozy. Okej, w porządku. Dobra. Zróbmy te dwa obozy. Zacznijmy sobie od tego. Misja 34 mocy. Pyk. Wiem, że już się powoli wam nudzi karbid do oglądania. Niemniej jednak próbowałem wczoraj grać tą ninją. I póki co... Oj, oj, oj. Chyba muszę sobie pomóc jednak. To ich tu tyle. <laughs> Te bomby wybuchające. To są dwa obozy naraz, czy co? Skąd ich się tu tyle wzięło, matko? Bomba mnie zabiła, nie! Zostałem na tej bombie. Odrodzę się tutaj bezproblemowo. Te bomby tyle zadają, słuchajcie. Jest akurat ten... Trzeba uciekać od tych bomb. Ja wcześniej tak troszkę... Aż tak bardzo to nie uciekałem. Jeszcze ktoś, jeszcze ktoś. A tutaj, nie tu. Tu jest jakiś mobek gdzieś. Nie, gdzie ten mobek jest? Pokazuję go na górze. Halo? Czyżby obóz się zbugował? Żeby tu na tym? Skoczył sobie na dół?
Też nie?
Dziękuję. Zaczynałem się już martwić.
Ojej, jakieś lagi.
Wiem, że proszę o wiele.
Odejdę trochę od obozu, może się zresetuję, słuchajcie.
Jest gdzieś w pobliżu.
Dziwna sytuacja akurat z tym mopkiem.
Sprawdź pozycję apteczki na mapie.
Jeszcze raz pójdę, bo muszę te obozy jednak zabić. Całkowicie się zresetował? Oh no! To nie tak miało <laughs> być, moi kochani. Jeszcze z tymi osłaniaczami uciekaj, Jezu! Bomby naprawdę mają uciekać. Bardzo duże obrażenia po pierwsze, a po drugie spory zasięg, jakby nie było. No ale przy okazji robimy misję. Niemniej jednak mamy 6 minut jeszcze na znalezienie mimika. A mimik to jest dosyć ciężka sprawa, jakby nie było. Jak ktoś był na live'ie, ten wie, co się działo wczoraj, nie? <laughs> Trzy misje zagraliśmy, znaleźliśmy sejfy, znaleźliśmy wszystkie praktycznie. No już chyba teraz zaliczy ten obóz. <laughs> No nie, co jest z tym obozem nie tak? Teraz to już nie wiem, przysięgam. Zresetowaliśmy i znów się stało to samo. Aha, dobra. <laughs> Dobra, mamy obóz. XD troszeczkę bym powiedział, bo <laughs> widzieliście zresztą, co zabrakło. I ile mam ammo znowuż? Bardzo mało. Likwidację przy użyciu pułapek. Lel. Ale lagi są jakieś, powiem wam.
5 minut. Burza się zbliża.
Nie wiem czemuż. Aż takie. No zapraszam na te pułapeczki. Chodźcie. Nie chcę za dużo tego używać, ale 20 mobków muszę. Przy okazji się obóz zrobi.
Muszę ich tak prawie dobić, ale nie, tylko że oni też podają od
Zadanie dodatkowe wykonane.
10 jest póki co zabitych z pułapek.
Gratulacje, drużyno.
Troszkę ich... Oj, za bardzo ich dobiłem. Przynajmniej tą babeczkę. No właśnie, ich dobijają też te bomby, nie? 14 zabitych z pułapek. <laughs> Ja idę na poszukiwanie mimika, słuchajcie. Te 6 mobków może ktoś zrobi. Tu wyczyszczone wszystko. W tych miejscach ciężko jest znaleźć skrzynki. Bo w miastach i w tym, tam gdzie domki, to wiecie, nie? Idziecie sobie na strych, na poddasze i tam szukacie. Tutaj jedyne co, to jakieś jaskinie bardzo zawiłe. Może tutaj. Nie mam dużo życia niestety. Uleczymy się. No nic tu nie ma niestety. Tu jest jakieś niesamowite miejsce. Może tutaj. Szukamy skrzynię czwartego poziomu. I ona jeszcze ma zadziałać w pewien sposób. O, mamy skrzynię piątkę. Szybko. Okej. Niemniej jednak wolałbym czwórkę, ale tutaj tej czwórki nie ma, więc ja padnę sobie, odrodzę. Odrodzę się i pójdę szukać jeszcze. No nie jest to takie kurczę łatwe akurat. Z tym mimikiem. Skrzynię piątki wczoraj znajdywaliśmy skrzynię nawet te czwórki faktycznie. Zależy się, wiecie, ona jeszcze musi się poruszyć i ten mimik musi z niej wypaść. To nie jest takie kurczę dobre. No nic, idę na poszukiwanie. Chciałbym jednak tą misję zakończyć w tym odcinku. Byłoby fajnie. Tutaj jest jakaś szansa na to, bo widzę, że nie jest zbierany lód. No niestety nie.
No niestety nie. Jest skrzynia czwartego poziomu. <laughs> Nie, źle to zrobiłem. Przez tą presję czasu nie umiem budować. Kitu. Dobra, niech się poruszy ta skrzyneczka. Mam przeładowane? Mam. Nie poruszyła się, słuchajcie. Temu jest ciężko tę misję zrobić, bo ciężko tego mimika sobie znaleźć jest. To jest nawet skrzynia trzeciego poziomu, nie czwartego, tak w sumie. Tak w ogóle. Tamta czwartego poziomu jest taka bardziej szeroka, nie? No szukajmy dalej. Wczoraj straciliśmy na tą misję, powiem wam szczerze, 3 misje, czyli godzinkę tak w zasadzie. I nic. I nic. Także no... Nie jest zbyt kolorowo. I nie jest zbyt łatwo. Próbowałem w zasadzie już chyba wszystkie te krainy, że tak powiem. Na jednej misji nawet mi się zdarzyło tych skrzyneczek otworzyć 2 albo 3. Te właśnie mimikowe. I się nie poruszyło, także <laughs> lipa. A czas do ewakuacji nam się niestety skończył.
Tu robi się zbyt niebezpiecznie. Muszę cię stąd zabrać.
Także fajnie, zwycięstwo, fajnie, dostanę PD. Niemniej jednak będziemy z tą misją walczyć dalej na streamie, także no. <laughs> Nie jestem z tego zadowolony, bo to jest zawsze czas w plecy jakby, no nie. No ale no nic. 83 poziom. Premia PD, może jakieś punkciki? Nie, niestety nie. 83 poziom profilu konta. Tak, to jest z pierwszego poziomu, drugiego i mimik to jest z trzeciego poziomu. Czwarta to jest taka szersza, trochę już skrzynia. Okej. To w takim razie źle sobie to. <laughs> Macie łapeczki w górę. GG guys, GG. No cóż, ciężko jest znaleźć tą skrzynkę, żeby się ona faktycznie poruszała i z niej wyszedł mimik. <laughs> Wczoraj na streamie to normalnie już aż się mem z tego robił. Bo nawet puszczałem odpowiednią muzykę przed otwarciem skrzynki, żeby ona się poruszyła i wyskoczył z niej mimik i tak się nie udawało. Przynajmniej znaleźliśmy tą skrzynkę z profitem. Do ocaleńca 5000.
Złoto. Mamy za misję alarmową parę rzeczy. No i okej, jeszcze niepospolity profit plus. I teraz tak, może na początek pokażę wam, cóż mamy w zasobach. Póki co jeszcze te mini lamki mam, nie będę tego otwierał teraz na odcinku, bo to po prostu schodzi czas. Czysta kropla deszczu, trochę było ewolucji. Nie wiem, kiedy odblokuję kolejne ewolucje jakby na trzecią gwiazdkę, ale póki co mam ich fajnie zewoluowanych. Niepospolity profit plus już trochę się nazbierało, a jednak tutaj to, co jest mi najbardziej potrzebne tu. Trochę tego mało. Dobra, cóż dalej. Jeśli chodzi o schematy, kupiłem sobie szatkownicę specjalnie, żeby pograć tutaj na naszym ninży, na smoczym ogniu, na hybrydzie. Jednakże no ilość perków, które aktualnie mam i no takie, które ci bohaterowie, których mam, to mają słabe perki na chwilę obecną i sam z siebie ten hybryda ma takie średnie obrażenia, szczerze mówiąc. Wczoraj graliśmy tą misję 34 mocy solo, akurat się tak zdarzyło i tak średnio to poszło. Jeśli chodzi o badania, tutaj mamy na 10 poziom już porozwijane no w sumie 4 rzeczy, ofensywę już dzisiaj kliknąłem na 11 poziom. Niestety te badania już teraz 600 kosztują, a generuje nam się tylko 75 na godzinę. Nie jest kolorowo. Tutaj na profilu staram się używać te wzmocnienie PD jak mam. Najbliższy poziom 8.5 do ulepszeń. Także w ten sposób. Tutaj na ulepszenia no to mamy tak, zrzut zapasów, latającą wieżyczkę, dwa razy też jest przypływ adrenaliny, to jest uleczenie. I tak, tutaj zwiększyłem sobie wczoraj ulepszenie kilofa na trzeci poziom, kolejne ulepszenie dopiero na 115 poziomie. Okej, cóż więcej. Myślę, że ważna zakładka ocaleńcy. I teraz tak, tych dwójkę poproszę do recyklingu. I tutaj mamy dwoje epickich, których teraz wymienimy sobie. I na chwilę obecną wygląda to tak, z czego zaraz wam powiem, na czym polega jakby moja strategia. Jakby to opisać, słuchajcie. Oni są takie kółeczko i takie potrójne. Takie kółeczko i takie potrójne. Tutaj jest takie kółeczko. Aha. Stąd możemy sobie tego typka wziąć na razie. Nie mam nikogo takiego w zamian. Tutaj możemy sobie... Tak, tutaj dać sobie to i tutaj dać sobie tą babeczkę, ok. Natomiast tutaj, gdzie to było, gdzie to było, gdzie to było, gdzieś brakuje. Nie brakuje tutaj. Przypisało się.
Premia za współpracę.
Tak. I tak, i będziemy mieć premię do osłony plus przypisanych prawidłowo. W porządku. Tutaj jest i tak młyn. Ten chłop jest nieulepszony, więc możemy mu dać tutaj dwie gwiazdki. I tutaj jest i tak młyn, tylko że ta babeczka jest ulepszona. Czy mam gdzieś jeszcze nieulepszonych? Tam gdzie jest młyn, tu mam też ulepszonych. Co to za pani została nam? Ta pani nam została i ta. Ona ma takie cudo jakieś. Ona by się tu nadawała, ale nie. Więc robimy tak, że po prostu klikamy jej R i ją wsadzamy tutaj do recyklingu. A tą babeczkę gdzie się ją uda wsadzić? Nigdzie się jej nie uda wsadzić normalnie. Dlatego wsadzimy ją tam, gdzie jest duży młyn. Na przykład może to być tu. I tutaj wsadzimy sobie tą babeczkę. A ten gościu, co tam był, będzie do recyklingu. Dzięki temu uzyskamy to PD ocaleńca, podręczniki szkoleniowe. No i teraz widzieliście, ile miałem mocy, 29 i trochę. I teraz tak, tutaj mam babeczkę, która nie jest ulepszona, no to jedziemy. 29. Robimy ewolucję i ją zostawiam. I teraz szukamy tej drugiej, tutaj ją włożyłem. I lecimy. Ja robię w ten sposób, że po prostu jak dojdziemy drugą gwiazdkę, robimy ewolucję i idziemy kolejnych ulepszać. W sensie, żeby było równomiernie, a jak wymienicie sobie, to po prostu klikacie recyklik i elo. Mamy dzięki temu 30 mocy, jak widzicie. Za samą wymianę właściwie, za to, że jest inny ten. Tutaj nie mogę ewoluować, brakło nam punkcików, ale mamy 30 mocy dzięki temu. No i taki w miarę, powiedzmy, dopasowany skład. Dostaliśmy 5% premii do osłony. Niesamowita sprawa. <laughs> Także w ten sposób się bawię z tymi ocaleńcami. Gdybym kupił ulepszlamkę, to by drastycznie wzrosło, no ale póki co wygląda to jak wygląda. Jeśli chodzi o bohaterów, możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda na chwilę obecną. Tutaj gościu na pewno leci, tak od razu jak widzę powtórki, to kikam. Mam trochę bohaterów, których nie używam i wydaje mi się, że nie będę używał, ale póki co jeszcze zostawiam. Tutaj mamy Bazy Cale, który też jest, mamy po prostu gościa, który ma większą rzadkość, więc też idzie do recyklingu. No i na chwilę obecną tak to się prezentuje. Cóż wam jeszcze mogę pokazać? Mogę wam jeszcze pokazać, co mam jeszcze? Plecak mogę wam pokazać z magazynem. W magazynie jest To sobie weźmy w sumie na misję. Tutaj sobie tak zrobimy, ok. Drewna nie mam wcale, o dziwo. Resztę rzeczy mam. I w plecaku co się kryje? 67 prześladowca, słuchajcie. Jednakże ten prześladowca jest ze Stone Chestów. 2000 NS-a. <laughs> Widmo z tłumikiem 58 mocy. Tutaj nic nie zmieniło się od ostatniego odcinka. Tutaj mamy mieczyk, który wsadzimy do recyklingu, łopata do biegania. I tutaj jest, to już też możemy w sumie do recyklingu dać, bo nie ma tego ostatniego perka. Teraz jakbym stworzył, to by był ten perk jeszcze na <clears throat> mgielne bossy. No ale nie mam, pan Hukarz też pójdzie sobie. I tak, tutaj mamy popeczki, to jest głównie to, co uzbierałem praktycznie ze zbierania. Ja nie mam tych popek ulepszone i póki co tak średnio mi się wydaje, że trzeba ulepszać te popeczki, bo one aż tak dużo nie robią w tej misji, głównie skupiamy się na strzelaniu, więc bardziej bym się skupił na broniach, jednakże jak będę mieć dużo PD schematu nadwyżki, no to wtedy sobie zacznę ulepszać jakieś fajniejsze pułapeczki i tyle. A jeśli chodzi o mój plecak, no to mamy już malachitową rudę, która już zaczyna się pojawiać i nie tylko z rzeczy, które zbieram, tylko również już na tych misjach 34 i wyżej zaczyna się pojawiać ruda malachitu normalnie w jaskiniach. 52 rudy srebra, coraz więcej ruda miedzi, która nie jest mi już potrzebna, 30 pierwszych solidnych mechanicznych części, także to się zbiera, w ten sposób to wygląda. Sporo desek, chyba sobie <laughs> przyłożę kiedyś na moje główne konto. No i w zasadzie to jest wszystko, jeśli chodzi o to konto na chwilę obecną. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapę w górę. Z mojej strony to wszystko, także trzymajcie się. No i do zobaczenia na kolejnych odcinkach, materiałach. I oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić jakiś komentarz po sobie. No i tyle, jeszcze Wam hit ekranu pokażę na koniec, bo okłamuj mnie, jesteśmy na stronie 7 z 11. Na następnej stronie będziemy mieć tego mitycznego ninja, ale hit ekranu robię przy okazji. No i to tyle. Także trzymajcie się, pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja, kodzik w sklepie, TheMisterAce, elo.